Andrzej Reński, profesor Politechniki Gdańskiej, związany od wielu lat z tą uczelnią zawodowo i dydaktycznie, absolwent Politechniki Warszawskiej, Wydziału Mechanicznego Energetyki i Lotnictwa, specjalności energetyka jądrowa, który został tutaj przyjęty do pracy właśnie z myślą o uczestnictwie w programie jądrowym. Nasz taki przewodnik zawodowy, duchowy, jeden z pierwszych rektorów, pierwszych dziekanów Wydziału ówczesnego Elektrycznego, profesor Kopecki. Jest tutaj po lewej stronie jego portret. Właśnie zaangażował mnie do pracy w roku 1970 właśnie z takim zamiarem, żebym uczestniczył w tym programie jądrowym. I tak się rzeczywiście stało. Ja od początku uczestniczyłem przede wszystkim w procesie dydaktycznym. Organizowałem czy współorganizowałem studia podyplomowe z zakresu energetyki jądrowej. Jeszcze przed momentem, kiedy zapadła decyzja o tym, że ta elektrownia będzie budowana w Żarnowcu, a potem te studia były wyraźnie na zlecenie elektrowni jądrowej w budowie realizowane, zresztą w ścisłej współpracy z elektrownią jądrową Żarnowiec. Stąd taki mój nie tylko sentyment, ale i ścisły związek taki merytoryczny z programem rozwoju energetyki jądrowej w Polsce.